Cześć kochani, witam was wszystkich bardzo serdecznie i od razu... O nie, nagrało się tamto! Dobra, to już, już zaczynam tłumaczenie. Witam was w kolejnym odcinku um, tych, no, wyzwania rodziny Ćwir. Jak widzicie, stało się tutaj parę rzeczy, których nie widzieliście. No i teraz już tłumaczę dlaczego. Um, nagrywałam odcinek i teraz żałuję, że to nagranie wyrzuciłam, bo myślałam, że Simsy mi się nie zapisały, ale widać mi się zapisały. Więc nagrywałam odcinek, w którym e, ćwirowie mieli smoczka. Okej, tak więc mieli smoczka e, i jak widzicie, smoczek im wszystko popalił. I teraz nie jestem pewna, czy ten smoczek im zwiał. Nie, jest jeszcze. E, tak, więc to jest nasz smoczek. Jak widzicie, on jest żółty, a żółte smoczki to się równa pożary praktycznie wszędzie. No i grając, yy, no po prostu gra mi się wywaliła w pewnym momencie. E, pewnie było za dużo pożarów na, <laughs> na parceli. E, no i cóż, myślałam, że mi się nie zapisała, ale widać mi się zapisała. Tak, tutaj zbudowałam pokoik smoka. Sam smoczek jest właśnie tutaj. E, I no cóż, e, czego potrzebujemy? Po co ten smoczek w ogóle jest i po co jest tutaj ten taborecik? A więc chodzi o to, że musimy postarzyć Kasandrę. I zaklęcie postarzające wymaga smoczych łusek i właśnie takich pieczarek z tego, z tego pieczarkowego mm, siedzonka. O. I tak, te pieczarki możemy zdobyć po prostu siadając na tym stołku, z tego co pamiętam. A, łuski smoka albo możemy wygrać od wampirzycy Wiki, albo właśnie y, mając smoczka i go czesząc bodajże. Więc spróbujmy, żeby Bella wyczesała. Jak w końcu zdobędziemy smocze łuski, a smoczych łusek jest nam potrzeba y, dwie, no to wtedy y, ten naszego smoczka po prostu <laughs> po prostu uwolnimy. Dobra, co tam się działo? Tak, mamy tutaj smocze smakołyki, smoczy gryzak. E, więc dajmy mu smoczą zabawkę i dajmy mu smoczy smakołyk. E, tak, smok nam spalił stół i tutaj kawałek e, żywopłotu. No, a nie nagrywałam, bo jak pewnie wiecie, Artemis umarł i po prostu no nie miałam siły tak, wiecie, skakać i, i głupotki gadać i starać się być śmieszną, kiedy, wiecie, do śmiechu mi nie było totalnie.
Dobra, także Bella rób obiad. No i zobaczymy, może w końcu nam się <laughs> naszego smoka uda troszeczkę. O! Co ja tu mam? A, złotą nić. Dobra, a może dzieciaki coś mają, cokolwiek? Nie, nikt jeszcze nic nie zdobył, a już pół domu się spaliło, czajcie to? To jest po prostu tragedia. I będę musiała im jakiś stół kupić, no bo no kurde, no. Gdzie oni mają? A to już śmieci wyrzucić nie łaska, Mortimer. Posprzątaj. Kurde, ty znowu jesteś głodny? Masz smoczy smakołyk. Kurde, Bella, ty mnie nie wkurzaj. Zaraz ja zerknę, bo może smokom trzeba po prostu dać jakieś... jakąś karmę. Taką, wiecie. Muszę sprawdzić w internecie, bo już nie pamiętam. Okej, piszą, że smoki lubią żonkile. To, to są żonkile bodajże. No i są tanie, dobra. Wsadzimy żonkile przy domu. A że niech nasz smoczek się nimi nażre. Frajer jeden. Niedługo nam nie starczy, wiecie. Eee, dobra, ty, Bella, weź sobie tu wskocz. Bo ty jesteś biedna dzisiaj, jak dzieciaki się czują. Do łazienki. No, a ty w sumie możesz iść spać. I wiecie, i tak szkoda mi tego arcika było. Tak nagle. No i nie wyszło to, co miałam zrobić w czwartek. O, widzicie? Ja, faktycznie. Nie wyszło to, co miałam zrobić w czwartek. Nie z mojej winy, akurat w tym <laughs> przypadku. E, po prostu nie chcę za wiele zdradzić, ale tam, gdzie miałam pojechać, no, to dostałam wiadomość, że niestety musimy to o tydzień, ponad tydzień, tydzień i jeden dzień przesunąć, więc to, co chciałam w tym tygodniu w czwartek dla was nagrać, nagram dla was yy, sieć jeszcze, ojejku, nie, nie, nie. Nagram dla was w przyszłym tygodniu w piątek. No, ale muszę wam powiedzieć, że się jaram, jak nie wiem co. Jaram się jak, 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 jakbym tutaj też miała w domu smoka. W pewnym sensie jedno z moich marzeń się spełni, a w drugim sensie no po prostu będzie ciekawie. Dobra. Temu się chce spać już. Ja pierdzielę, nie no naprawdę, zanim ja doprowadzę do porządku to wszystko, ty też już, Kasandra, idź spać. A ty, Bella, jak skończysz się wylegiwać, to idź i kupmy jeszcze smocze smakołyki, o ile mamy na to kasę. Wampirzyca jest gdzieś tutaj, w tych, w tych takich ciemniejszych. Tak. I ile ja mam? pięćdziesiąt osiem, dobra. No to kup w takim razie smocze smakołyki. I to tak sporo. Żeby ten mały frajer miał co żreć i nie spalał nam całego domostwa.
A potem możesz iść do domu. Kurde! Kobieto! Czy ty, czy ty wiesz, co to jest, kurde, kolejka działań? Czy, czy ty ogarniasz takie rzeczy, Bella? Znaczy Majka? Ja nie mogę, no. Jednak Simsy jedynka. Nie, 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 nie kupuj smoczych łusek. Ja po to smoka kupiłam, żebyś ty, kurde, smoczych łusek nie musiała kupować. Chciałam, żeby było ciekawiej. No, wyszło jak zwykle. Ale serio, sorry, że nie wrzuciłam tamtego filmiku. Bo no, on był dość ciekawy, smok narozrabiał i ten... Dobra, to gdzie jest ten smok? Trochę go pobawię. Żeby mi znowu domu nie spalił. <laughs> Mam nadzieję, że zasraniec nie... O, jest, jest, jest mały frajer. Dobra, po pierwsze daj mu smoczy smakołyk, a po drugie troszeczkę się z nim pobaw, potem możesz iść spać. No, ogólnie pirytek jeszcze... Co jest? Czemu, czemu wstałeś? O co chodzi? E, tak, ogólnie pirytek jeszcze nie jest najgorszą rasą smoka, te czerwone smoki są jeszcze gorsze. Ale cóż. Akurat w naszym przypadku mamy troszeczkę słabo z pirytkiem. Tak, tak, ja będę sadzić żonkile, bo to jest, one są dość tanie. Więc może ten, może nie będzie najgorzej. A ty masz już jakieś łuski jego? Kurde, no, ty, ty dziadu mały, podły, wredny. Tak, ty młoda, jak wstaniesz, to się wykąp. Ty jak wstaniesz, głodny jesteś, ale aha, dobra, matka musi coś ugotować. To podaj śniadanie na szybko. Jest piąta rano, zaraz, dobra, wstawaj. Odpoczniesz po śmierci, albo jak ci już kosmici złapią. Dobra. Niech tam się wszyscy najedzą. Także tak, Henryk nie śpi, tylko jedz. Ty też zaraz, dobra. I tak jakoś mi szczególnie na was nie zależy, Simowie, więc... Dobra, Majka jeszcze... A, dobra, skorzystaj z... Dobra, mam nadzieję, że smok nie spali nam mieszkania pod nieobecność. Ty, Kasandra, do, do szkoły, do szkoły. Dobra, przynajmniej nie pod nieobecność, także ty młoda, skoro tak wyszło, baw się z pirytkiem, żeby nam, wiecie, nie zrobił kuku.
Może akurat się uda nam zdobyć. Henio też nie poszedł do pracy. No ale dobrze, Heniuś, ty się źle czujesz, także tam... Co ty tam musisz? Tak, komfort, masz małą higienę, to sobie tu posiedzisz, a potem... Ty śpisz pewnie, co? No jasne. A potem możesz yy, właśnie pójść spać. Dobra, ty skoro szkołę pominęłaś, to lekcję odrabiaj. Hmm. E, czy ty odrabiasz lekcję, kobieto? Czy dziewczynko? Oczywiście, że nie. Także pobaw się jeszcze z Pirytkiem naszym, a potem odrabiaj lekcję. Dobra, jutro może podmiankę zrobię i po prostu nie puszczę tego Aleksandra i Belli. Mm, dobra, ty możesz skoczyć sobie tutaj się wykąpać. No, Majka wróciła. To niech nagotuje obiad i idzie spać. A czy w sumie tak, zamiast spać, to może jeszcze niech z łazienki skorzysta i wtedy idzie spać. A jak u ciebie z lekcjami? No słabo, słabo. To ty też sobie po, poodrabiaj lekcje. O, przyszła babcia. Dobra, jak Henryk wstanie, to niech jeszcze rachunki zapłaci. E, jak tam u ciebie? Masz piątkę i w sumie to niedługo mogłabyś pójść spać, ale zanim to zrobisz, to jeszcze pobaw się ze smokiem. A wtedy możesz iść spać. A ty sobie posiedź kilka razy na grzybie, może w końcu dostaniesz magicznego grzyba. <laughs> Coś źle brzmi. No co, masz magicznego grzyba? Oczywiście, że nie. Ech, chyba koniec końców i tak wszystkim kupię te rzeczy. Tak, bo... O! Cóż to jest? Kasandro. Tak, dostaliśmy w końcu smocze łuski. Także jest spoko. Mamy smocze łuski, jeszcze potrzebujemy jednych smoczych łusek i grzybka. No.
Proszę Państwa, smocze łuski. Tak, będziemy to o tu dodawać. Tu smocza łuska i... No, może jeszcze dzisiaj uda się nam postarzyć Kasandrę, co w sumie byłoby fajne, bo przydałaby się jeszcze jedna dorosła osoba. A jak postarzymy Kasandrę, no to wtedy będziemy musieli jeszcze y, zabić starych... O, Hekuba przyszła, czyli kicia y, rodziców ćwirów. Także będziemy musieli wtedy jeszcze zabić starych ćwirów i będziemy musieli porwać Majkę. Także jeszcze sporo przed nami w jedynce. A później dwójka, czyli trzeba będzie yy, no, doprowadzić do śmierci Mortimera. Tylko nie wiem, jak to będzie z tą dwójką, bo niestety yy, dwójka ostatnio mi bardzo nie domaga. A mówiąc bardzo nie domaga, mam na myśli po prostu to jest tragedia. Ledwo da się grać. Ale jakoś to będzie. Kurde, dzieciak, jak już sprzątasz, to wynieś śmieci, a nie je na środku, kurde, kuchni stawiasz. Dobra, idź spać. I ty młody... Ty młody jeszcze możesz z łazienki skorzystać i też idź spać. Majka jak wstanie, to niech nakarmi sm- smoczka. Jesus. Mówię wam, jedynka jest tak trudną grą. Jest tak trudna, że ja mam dość tego. Aj. Masakra. No ja wiem, że rozrywka ci leży, ale jeżeli nie chcesz mieć na sumieniu całego spalonego domu, to pobaw się ze smokiem. Nie, nie chcę uwalniać. Ojejku, nie to kliknęłam. Druga smocza łuska. Dobra, możemy dziada... <laughs> Możemy dziada uwolnić, także żegnaj, pirytku. <laughs> Już ciebie nie chcę. Ale jeszcze chwila, sprawdzę, czy Kasandra ma na pewno dwie smocze łuski. Tak, Kasandra ma dwie smocze łuski. Teraz jeszcze sprawdzę, czy na pewno tyle jest potrzebnych. Tak, dwa razy smocza łuska, jeden raz. Dobra, smoku, było nam <laughs> bardzo miło cię gościć, ale arrivederci. Już ciebie nie chcemy. Ej, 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 nie idź spać teraz. Żegnaj. Tak i oto, moi drodzy, nasz smoczek, który doprowadził do pożaru połowy domu, znika i, i, i go nie będzie. <laughs> Żałuję, że nie widzieliście jego narodzin, chociaż nie były jakoś specjalnie spektakularne. Dobrze, ale teraz możemy powoli naszą rodzinkę doprowadzić do stanu używalności. Więc niech rodzice sobie wejdą tutaj. Ty, młoda, możesz się wykąpać.
A potem dobrze by było, żebyś wysprzątała wszystko. A, no nie zdążysz. Dobra, a jak tam z wami? No, Majce się przyda spanko. No ale nic, dobra. Oho, już przyjechał? Tak. Majka do pracy. Ty do pracy, ty do szkoły i ty też do szkoły. Nie ma smoka, więc nie trzeba się nikim opiekować, także dajmy im chwilę wytchnienia w pracy i w szkole. Okej. Henryk i dzieciaki wróciły. Jak tam samopoczucie? Głodna. Dobra, pizzę zamów, bo zanim mamusia przyjdzie, to jeszcze trochę minie. Tak, a ty, mój drogi, siadaj tutaj. Okej, Majka wróciła. Pizzerman też pewnie już niedługo powinien być. E, czy jest coś jeszcze do opłacenia? Chyba nie. To rybki na karm. A, tu jest zabawka smoka. Tak szczerze to teraz jak go sprzedałam, to mi jest go szkoda trochę. Znaczy sprzedałam, oddałam. To jest mi go trochę szkoda. No, ale z drugiej strony, jakby nie patrzeć, smok to żywe stworzenie. Więc y, zapewne też inteligentne, chociaż frajer wszystko, kurde, y, wszystko niszczył. Ale mimo wszystko. A, i ty miałeś szukać sobie robo... <gasps> Mamy pieczarki, dobra, ale nie ty, Kasandra. E, niech Kasandra to zrobi. Kasandra, zbierz grzybki. Jak już zjesz. Tak, więc grzybki pojawiają się od siadania, ale nie pojawiają się od razu tutaj. Dobrze, więc teraz dodajemy muchomory, smoczą łuskę i smoczą łuskę. I dodaj do wyposażenia magiczna różdżka. Stwórz magię. Moi drodzy, abracadabra, simsalagrim. <laughs> Kto oglądał? Pewnie tylko takie stare dziady jak ja. Dorosłość w minutę. Odkrywasz coraz więcej magii. Szczegółowy opis znajdujesz w swojej księ- rodzinnej księdze czarów. Tu mamy księgę czarów. Więc tak. E, tu mamy smocze łuski i o, tutaj. Powiedzmy sobie szczerze, niełatwo jest być dzieciakiem, e, dzieck- dzieciakiem, dobrze przeczytam. A z pewnością niełatwo być tobą. <laughs> To było wredne. Spójrz, jak wielu rzeczy nie możesz zrobić ani dotykać. Masz dość tego wszystkiego, co dostępne jest tylko dorosłym, a jeszcze bardziej e, tych pogróżek o wysłaniu do szkoły wojskowej. Wobec tego naucz się tego zaklęcia, ponieważ ostatecznie żyjemy w wieku natychmiastowej satysfakcji. Dobra. Moi drodzy, na waszych oczach w The Sims jeden Kasandra Ćwir staje się dorosłą Kasandrą Ćwir.
I myślę, że ją poślemy do pracy, a Bellę... E... Tak wiem, efekty będą stałe. Chcę kontynuować. Cóż, tego się nie spodziewałam. Na pewno trzeba będzie jej troszeczkę inny strój znaleźć. E, I co jeszcze powinnam zrobić? Ale jest bardzo podobna do mamy. Bardzo podobna. Aż za podobna, będą mi się mylić. Tak, i Kasandrę poślemy do pracy, a Bella, Majka niech sobie tam nie pracuje, bo ona miała nie pracować. Dobrze, Kasandrę postarzyliśmy. Co jeszcze miałam zrobić w tej chwili? W sumie nie wiem. Yy, troszeczkę mi wypadło z głowy, co miałam robić. A, ten zasraniec miał szukać... Yy, miał szukać... Jak to się nazywa? Yy, pracy miał szukać. Jest tu gdzieś w ogóle ten? Tak, ale niestety chyba, chyba mordek mi się nie da zmienić w jedynce. Dobra, od razu ją poślijmy. Tylko tak, tu jest dobra kadabrowa, to nie dzwoń. Po taksówkę do dzielnicy show biznesu nie. Starówka też nie. Do miasta jedź, o. I wtedy ci kupimy ciuchy, które bardziej pasują do Kasandry Ćwir. <laughs> A te niestety nie. Totalnie nie pasują. Dobrze, i gdzie jest jakiś butik? Dobra, dom handlowy. Tu chyba jest jakiś butik. Więc niech nasza Kasandra yy, kupi sobie ciuszki. A to są piżamy. To nie, to, to piżama nie. A tu jest co? Tu są chyba wizytowe. No, ładne są te wizytowe niektóre. Może tu będą zwykłe ciuszki. Też wizytowe. <gasps> Ojej, tu może są zwykłe ciuszki, co? Tak, dobra. A... Strój zimowy, strój kąpielowy, a, a strój simowy? Sim strój? Hmm, hmm, hmm. Czyżbym miała jednak w szafie wszystkie ciuchy? Chyba nie. No tak, tu są te. Tutaj też piżamy. Tutaj też piżamy. Tutaj i tutaj. Cyk i cyk. To są oficjalne. Hmm.
Pamiętam, że było chyba coś takiego jak Sim strój. Strój zimowy, no to no, to jest na wycieczkę do tego. Kąpielowy też nie i piżama też nie, kurczę. Jeszcze popatrzę. Dobra, czyli w topa. Wracamy do domu. Wracamy do domu i zobaczymy, czy Kasandra może ma w szafie jakieś tam swoje ciuszki, ciuszki. Tak, i postanowiłam też, że te nasze... O, nie macie szafy. A rodzice mają szafę? Nie mają. Dobrze, trzeba kupić szafę. Postanowiłam, że te nasze odcinki będą trochę krótsze, bo no, tak, tak się ciągną długo i wydaje mi się też, że to nie jest najlepsze, jeśli chodzi o oglądalność. Ojejku, nie wiem. O, w sumie w pokoju smoka mogę postawić, bo już nie mamy smoka. Także... Mm, tak. Zmień ubranie. No, jednak jest więcej strojów. Ale też chyba nie wszystkie. Chociaż? Dobra, ja myślę, że Kasandrę trzeba by było ubrać w ciuchy podobne do tych, które nosi jej babcia. One są najbardziej takie um, podobne do Kasandry z dwójki. Jak znajdę, to wam pokażę. Jednak nie wszystkie ciuchy są, szkoda. Bo już się ten, wróciliśmy, ale widziałam tam taką jedną brzydką sukienkę i myślę, że ona pasuje do Kasandry. O ta! Serio, nic lepszego nie mam. <laughs> Nie mam, nie mam nic lepszego dla niej. Dobrze. I Kasandro, jak tylko przyjdzie nam y, gazeta nowa, no to ty sobie poszukasz pracy. Hipotetycznie moglibyśmy jeszcze... Nie, nie moglibyśmy. Myślałam, że dałoby się jeszcze tego gówniarza postarzyć, ale chyba jednak nie. Dobra, Majka, podaj obiad, bo tylko ty w tej rodzinie umiesz... A, jest za brudno, dobra. Kurde, jak mnie to wkurza. Wyrzuć śmieci. I teraz podaj śniadanie. I w sumie nie musisz iść do pracy, bo twoja córka będzie chodziła do pracy. Tak, dokładnie tak. Dobra. Jeszcze rybki mi tutaj, tutaj nakarmisz. I co? Jak tam rodzice się czują? No ty mógłbyś skorzystać z łazienki. Kurde! Kasandra! Ty, ty frajerze.
Tutaj patrzcie, obok siebie ma, kurde, zasraniec jeden, yy, ten. Dobra, to by się już chce spać. Masz twoje stare łuzio. Dalej będziesz w nim spała, bo czemu nie? Ty młody, o twoją edukację muszę zadbać. I to w trymiga. Dobrze by było jeszcze przed szkołą. Żeby tak, wiecie, przygnębienie. Czyli to idź się wykąp czy coś. Żebyś, wiecie, w sz-, żeby w szkole nam no, no nie, nie zwolnili gówniaka do, do szkoły wojskowej. To by było bardzo nie... bardzo niefajne. Dobrze, także Kassandro, szukaj pracy. Okej, możesz być przestępcą, mi to wisi. W ogóle jak byłam młodsza, to bałam się wybierać kariery przestępczej, bo myślałam, że mojego sima do więzienia zamkną. No. I tako. A teraz już się nie boję. Teraz już mam tą świadomość, że Simsy to nie jest prawdziwe życie. Dobra. Heniu. Heniu, mój drogi. Niestety dzisiaj nie, nie znajdziesz takiej pracy, jakbyś chciał. Piesek zablokował drogę. A ty, młody, pobaw się troszkę. Pobaw się, żeby tam ci było lepiej. Kurde! Nie zauważyłam, że dureń się wziął za gotowanie. E, uciekaj. Śpi. Ty też tu nie, nie idź tędy. Nie idź tędy, idź tutaj, nie wiem, pod, podejdź sobie się cokolwiek. Gościu, wiesz co znaczy śpi? To znaczy idź spać, a zaraz straż pożarna przyjedzie. Kurde! Prosiłam cię o coś, nie wiem, nakarm rybki, obserwuj je, no. Ależ ci simowie są głupi. Normalnie masakra. Dobra. Jak nie ma jedzenia, to prosisz żonę, która nie, nie jest zagrożeniem pożarowym. Ty jesteś zagrożeniem pożarowym. Ojejku, już nie przesadzaj z tym przygnębieniem. Przecież nikt cię nie bije. No, no i co? I znowu w kuchni się zrobił burdel, no. Oj, masakra. Dobrze, skoro postarzyliśmy Kasandrę, to myślę, że na dzisiaj skończymy. I w następnym odcinku zajmiemy się, yy, to będzie taki luźny odcinek, pozbyciem się starych ćwirów, no bo no, no oni, oni zginęli zanim, e, zanim Majka została porwana, w, w pożarze zginęli, więc myślę, że to jest najlepsza pora, potem postaramy się o porwanie Majki. Tak więc dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Żałuję, że nie widzieliście tego, jak powstał nasz smoczek, no ale mówię, byłam pewna, że gra się nie zapisała, a ona się jakimś cudem zapisała, więc teraz też grę zapisuję, żeby nic nam nie umknęło.
E, no i cóż, widzimy się, mam nadzieję, za tydzień, bo postaram się to jednak regularnie nagrywać teraz, jak już trochę mi e, nastrój się poprawił. No i widzimy się w, w przyszłym tygodniu, a jeszcze w specjalnym odcinku vlogowym. A kolejny odcinek to będzie właśnie to, co teraz oglądacie, tylko kolejny filmik, a potem pewnie Tajemnice Simów za dwa tygodnie. Więc trzymajcie się ciepło, pa pa i cześć.